Miejsca coraz mniej. Z prawa, z lewo. Tutaj stoi ten wielkolud. Tutaj niedługo kolejne dojdą już na czterdzieści osiem woltów. Nawet już leżą sobie ze ścianą. Także trzeba zrobić przeprowadzkę. Tutaj zrobiłem sobie taki regał. No ma tutaj niby dwanaście baterii na spokojnie wejść. Tak to wygląda. Słuchajcie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Półeczki. Pierwsza bateria będzie tutaj na betonie. Druga będzie już na podpórce, trzecia. I na razie mam sześć, także to wystarczy. Tamta widzicie sobie już leży. To jest akurat inny typ. Trochę krótsze i wyższe jest, ale też dwadzieścia cztery amperogodzin. Musiałem dać podkładkę. A tutaj myślę nic nie dawać, tylko postawię normalnie na tych kątownikach perforowanych, jak to się dobrze nazywa. A tutaj od gruntu to akurat tam mam pianki, to, to dam pianki, żeby właśnie od ziemi nie ciągło, od betonu żeby nie ciągło, bo no niestety jak LiFePo cztery ma zimno, to traci energię. Także biorę się za rozkręcanie tego wszystkiego. Magazyn już jest rozpięty, także muszę to porozkręcać, poprzestawiać, pustaki powynosić i znowu od nowa kabloteka. Także startujemy. No i wchodzą pierwsze przymiarki. Tak sobie tę baterię to położyłem i jednak nie pomyślałem, że będzie dużo pianki. Jednak e, zacznę od e, stawiania na półkach, a kiedyś jak już dojdzie mi na tyle baterii albo innych rzeczy, to wtedy to przeorganizuję. Jak na razie w górę mam dużo miejsca, a na dole to się będę martwił gdzieś po czasie, po czasie. Także na spokojnie zaczynam od półeczki z bateriami na dzień dzisiejszy. No i od razu więcej miejsca się zrobiło. Już miejscówka musi być zostawiona pod kolejną baterię. I tak, tak to się przedstawia. Miejsca za dużo tu nie ma. Myślałem, że będę je szerzej dawał, ale jest ok. I rękę wsadzi. Nie ma za wysoko, za nisko, także mostki sobie od razu przykręcałem. Wkładałem baterię, przykręcałem mostki. Bateria niczym nie jest przykręcona. Tutaj ostawiłem piankę, także już mi nie tańczy, bo jednak jeździ po tym metalu. I co, słuchajcie, trzeba to teraz to o, wszystko razem połączyć i podciągnąć do rozłącznika.
Także tutaj pójdzie yy, jakoś tak, taki sam profil po ścianie, tylko najpierw sobie tutaj puszczę profil, bo mimo to, że mam to przykręcone i do podłogi, do sufitu nie, ale tam jest taka szyna i jest przykręcona do ściany, tamte piony są przykręcone do tamtej ściany, to jednak delikatnie tutaj na środku zaczyna mi to tańczyć i jak sobie, gdzie mój palec, puszczę tu, znaczy tutaj o, jeszcze jeden taki kątownik sobie wstawię jako usztywnienie i od razu sobie puszczę nimi, nim przewody. Także tutaj bardzo fajnie będzie opcja, że no za bardzo zwarcia nie będzie gdzie zrobić, nie ma czym. No i jak teraz połączyć te wszystkie przewody? A już Wam mówię jak. Kupiłem sobie takie izolatory do tysiąca voltów D C. Ja po prostu tutaj, tutaj no tyle trzeba, <laughs> bo tam krótkie gniazdo jest. Poprzekręcam do konstrukcji, zrobię pająka, także pająk zostaje i tutaj podciągnę przewody. No dobra, do roboty. Pająk rozplątany, także trzeba te przewody teraz maksymalnie wykorzystać, żeby tutaj to wszystko pospinać do kupy. Strona minusa wpięta. Tutaj też plus minusem zamieniłem, żeby już było tak jak ma być. Tego dłowika przyczepiłem, teraz, teraz jest jak trzeba. Tu są kable pięćdziesiątki założone. Powiem Wam, tutaj przez ten otwór to oczko na siłę. <laughs> Ja na dwie ręce pchałem od góry, a kolega trzymał od dołu, żeby falownika do góry nie wywaliło, ale udało się przepchać. Sławek u siebie nie dał rady przepchać, musiał ściągnąć tę osłonę i ma przewody przez te otwory puszczone. I lecimy. Tutaj mamy tak, minusik sobie leci po jednej szynie, po drugiej szynie sobie leci. I będzie co dwie baterie punkt zbiorczy, no bo mi wychodzi przewód e, wejściowy i dalej przedłużacz do góry idzie. I tutaj mamy dwie baterie spięte, także taka szyna zbiorcza po prostu mniej więcej będzie. I to najlepiej mi się tak wydaje, bo jest cztery skręcone. Jeszcze spierdzielona podkładka mosiężna, sprężynowa i wszystko dociągnięte tak, żeby nie przeciągnąć na zewnątrz. I leci do następnego. Jak widzicie, po to jest tutaj nakrętka, żeby sobie regulować docisk. Po co ja mam tutaj śruby jakieś e, kupować na wymiar, jak różnie to może być. Raz będzie właśnie tak, raz będzie inaczej. A tutaj gniazdo jest bardzo płytkie, tu jest chyba centymetr tego gniazda, nie więcej. Także nie ma co tego przeciągnąć. No i warto sobie też wziąć multimetra, tester diody, zobaczyć, czy akurat się nie udało przebić. Dobra, minusik jest, także plusik pójdzie tutaj na dół. Plusik pójdzie, dałem już od spodu. I już do rozłącznika i trzeba to spinać, bo pogoda kiepska, ale baterie naładowane po testach, trzeba korzystać.
No i słuchajcie, finał na te sześć baterii. Mamy plus minus. Tutaj, później to jeszcze zakleję e, taśmą tą szarą, żeby tutaj nie było problemu żadnych. Tutaj tak samo, plusik, minusik, kontynuacja dalej. Tu jeszcze sobie półeczkę na tą baterię pojedynczą zrobię, ale to później się będę z tym bawił. I lecimy sobie tutaj po szynach do rozłącznika. Tutaj już dopiąłem mm, a regulator. Regulator później będzie podpięty tutaj pod baterię, pewnie osobno jeszcze. Ale będę wiedział, zobaczę jak to wyjdzie, albo zostanie tutaj. To wszystko tak naprawdę wyjdzie w praniu. Zawsze, żeby był pod jakąś baterią, to chyba lepiej tutaj, żeby był. No i co? Słuchajcie, odpalamy. Nie ma na co czekać. No, bo sobie nie mogę celnąć, że tak powiem. Rozłącznik. Wszystko nabite jest to. Kondensatory z sieci naładowane. To nie powinno być żadnego problemu. Żadnych iskierków, innych rzeczy. Jest pięćdziesiąt cztery i siedem, także za chwilę to wszystko się zahamuje, bo wróciłem do starych ustawień po wszystkich testach, innych rzeczach. A nie, to nie tu, tutaj do baterii. Także mamy tutaj pięćdziesiąt trzy wolty, pięćdziesiąt cztery i trzy to jest pływające i maksymalnie pięćdziesiąt cztery i pół wolta. Czyli powinno, tak jak teraz w tym momencie praktycznie ograniczyć, a nawet coś tam podbiera. Za chwilę elektryka podepnę, niech się ładuje. Ogólnie ustawienie magazynu mam takie, słuchajcie, to jest ustawienie na falowniku, a to co wychodzi na baterii. Także zapinamy obciążenie i ciśniemy. Z sieci już nic nie idzie. Z paneli jeszcze jakieś sześćset watów tam leci i dwa i pół, znaczy no, dwa kilowata leci z baterii. Regulator jeszcze dopykuje. Pogoda kiepska. Burze jakieś się kręcą, także też się z regulatora kręci. No i tyle, słuchajcie. Jest spięte. Hm, nie ma miejsca tutaj za bardzo. Tak to wygląda. Tu jeszcze dojdzie raz. Trzy baterie śmiało można jeszcze do góry dawać. Tak, także e, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwanaście baterii bez problemu powinno wejść. Na dole też jeszcze jest miejsce, także coś się wykombinuje. Na razie w takim układzie mi się podoba. Pozabezpieczam tutaj te jeszcze te śruby, żeby to tak na wierzchu nie było. Na czym zabezpieczę? O, tu jest taka taśma. Taśmę przykleję już. To jest najbezpieczniejsze dla mnie.
Także tutaj za mną miejsce jest na kolejną baterię. To już, żeby nie robić nie wiadomo jakich długich odcinków. Od razu trzeba będzie tutaj drugi ten e, rozłącznik założyć. O, tu jest jeszcze, tutaj będzie drugi rozłącznik. Cała pętla tu będzie zrobiona, żeby na prawą stronę jeszcze inaczej było. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj już mi się, powiem wam, nie chce. Ogarnąłem, co miałem ogarnąć. Miejsce jest. No i co? Lecimy dalej z tematem. Z dejaka muszę trochę filmów porobić z obciążenia i jakie są straty, inne rzeczy. Powiem wam, nie chciało mi się do tej pory. A jak mi się... O, dobra, to nie świeci. Jak mi się nie chce, to nie robię, bo to nie ma sensu, nie? Bo wtedy nie mam weny. A jak jest wena, to się zrobi i konkretnie to wychodzi. Także na dzisiaj tyle. Baterie stoją. To jeszcze chyba tych pianek dołożę, żeby mi to nie tańcowało. Z drugiej strony nie wiem. Zobaczę. Ja tu wiecznie mam jakiś pomysł. Szczęścia, zdrowia, pomyślności. Trzymajcie się ciepło i do następnego.